Nasze społeczeństwo też lubi wywierać dosyć dużą presję, jeżeli chodzi o karmienie piersią. I myślę, że dla przyszłej mamy kluczowe jest postawienie sobie pytania, czy ona faktycznie tego chce. I jakby ja, czy będąc tutaj na oddziale z naszymi pacjentkami, czy spotykając się w szkole rodzenia na zajęciach, tak naprawdę zaczynając temat karmienia piersią, właśnie zaczynam od tego pytania. I nawet w rodzinie często słyszy się, że faktycznie tak, no przecież trzeba karmić, bo to jest dobre, bo przez tą presję niestety też często następuje taka blokada w naszych głowach i odblokowanie tych klapek bywa bardzo ciężkie. I dlatego czasami ta droga bywa uciążliwa i tak naprawdę może być uciążliwa przez całą drogę karmienia. Dlatego warto żyć w zgodzie ze sobą i właśnie iść z prądem swoich własnych myśli. Jeżeli faktycznie pacjentka mówi, że chce, idziemy dalej. I faktycznie zaczynamy o tym rozmawiać, bo jeżeli na samym wstępie ja słyszę, że nie, rozmawiamy zupełnie odwrotnie, odwrotny temat jakby poruszamy. Także tak, to jest zdecydowanie kluczowe i od tego zawsze zaczynam. No to jest niesamowite, co natura nam daje i jakie mamy możliwości. I wszystko się dzieje nie bez przyczyny, tylko trzeba cierpliwości, trzeba o wielu rzeczach wiedzieć i tak naprawdę już gdzieś ta nasza laktacja zakorzenia się w trakcie ciąży. Niekoniecznie musimy to widzieć, niekoniecznie musimy mieć jakieś symptomy, ale chociażby czynnik, który nam dużo mówi, jest chociażby powiększający się biust w trakcie ciąży. To już gdzieś rozpoczyna nam ten cały proces, który oczywiście potem sukcesywnie rozkręcany jest po porodzie. Tak naprawdę mamy gdzieś takie cztery etapy tej laktacji, tego karmienia piersią. Zaczyna się od inicjacji, potem mamy stymulację, stabilizację i takie oczywiście już potem wspomagające też dodatkowe żywienie. Inicjacja to nic innego jak właśnie takie rozpoczęcie tego, tego karmienia piersią, które zaczyna się tak naprawdę zaraz po porodzie. Jeżeli właśnie mamy świadomość tego, że pacjentka chce przynajmniej podjąć próbę tego karmienia piersią, to też zaznaczamy, jaki właśnie ważny jest ten kontakt skóra do skóry po porodzie. I to nie ma znaczenia rodzaj porodu, od razu zaznaczam. Właśnie przystawienie do piersi, taka właśnie stymulacja, która rozpoczyna się tą inicjacją. I właśnie tak naprawdę przez dziesięć czternaście dni, przysłowiowo oczywiście, następuje ten proces takiej stymulacji. Stymulujemy na różne sposoby i to też jakby jest dosyć szeroki temat. Oczywiście najważniejszym i najłatwiejszym jest po prostu przystawianie dziecka do piersi. Potem tak naprawdę Długość karmienia zależy tylko i wyłącznie od nas samych. I będzie dobry tydzień i miesiąc, ale tak naprawdę mówimy, że te pół roku to jest tak naprawdę zaspokojenie dziecka w stu procentach, jeżeli chodzi jakby o, o podaż samej, samego mleka matki. I dopiero potem właśnie po szóstym, po skończonym szóstym miesiącu wprowadzamy już żywność taką dodatkową, smakujemy. Nadal oczywiście karmienie piersią jest wskazane. Teoretycznie nie ma tej górnej granicy. Ona tylko i wyłącznie zależy od nas. Yy, możemy karmić, tak jak wspominałam, każdy etap jest ważny i każdy jest, działa na plus. Jest minimum te sześć miesięcy wyłącznego karmienia piersią. Po szóstym miesiącu wprowadzamy żywność dodatkową, ale tak naprawdę nie ma tej górnej granicy yy, przestania karmienia piersią, więc to jest tylko i wyłącznie zależne od nas samych.